Hej wszystkim, z tej strony Alek i witam was w kolejnym, ósmym już odcinku z vlogmasowej serii z Papers, Please. Kolechiański przywódca składa skargę, przeszukiwanie na granicy bezprawne. trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok. Inspektorze. Kolechianie złożyli oficjalny proces. Dziś pojawi się dyplomata zmierzający na naradę wysokiego szczebla. Od tej pory nie zezwala się na dalsze bezprawne przeszukiwania Kolechian. Dyplomaci. Żeby przekroczyć granicę, dyplomaci potrzebują jedynie paszportu i ważnego pełnomocnictwa. Okej. No to fajnie, nie będzie trzeba znowu oglądać Kolechian. Ja nie narzekam. Dzień dobry, pani z Kolechii, pani pełnomocnik. Kelgrocka, Kelgrocka. Mm-hmm, tu się numer zgadza, Oblistan tu jest, import. Pieczątka się zgadza. Czyżby się zgadza? Zgadza się. Dobra. Zapraszamy. Niech żyje Arstoczka. Następny. Dzień dobry. Pani z Antegrii. Pani w odwiedziny. Na ile? trzydzieści dni, okej. To się zgadza. Tu się numer zgadza. Lauren Pruszn-, Prusniska, Prusniska, Lauren się zgadza. Saint Marmero. Tu daty się zgadzają. Twarz się zgadza, no to niech żyje Arstoczka. Sprawujcie się dobrze. Niech żyje Arstoczka, mówimy do naszych. Dzień dobry, pani pełnomocniczka dyplomatyczna. Tu się zgadza, to się zgadza, dobra. Proszę pani, no dlaczego? Nie. No niestety, musimy panią dyplomatkę pseudo aresztować. Jak widać. Jest z niej dyplomatka. Dzień dobry. Pani Sobristanu, pani odwiedza krewnych. Na ile? Kilka miesięcy. Okej, to się zgadza. Tu się zgadza, tu się zgadza. Swelt, Svetlana, Svetlana Le, Lelska, Lelska, dobra. Daty się zgadzają, twarz się zgadza, dobra. No, zapraszam. Sprawujcie się dobrze. Następny.
O. Zaskąd oczekuję? Corman Drex. Wiecie co? Chyba sobie powspółpracujemy z Ezikiem. Będzie ciekawie. No, powspółpracujemy tym razem z Ezikiem. Będzie fajnie. Długość pobytu czternaście dni i tranzyt. To się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Elena Baranysowa. Elena Baransowa. Dobra. Kobieta Great Rapid. Daty się zgadzają. To zapraszam panią. Następny. Dzień dobry. Pani odwiedza krewnych. Na ile? Kilka dni, okej. Iwana Las... Proszę pani, ale to nie są odwiedziny, tylko to jest tranzyt. No dobrze, niech pani będzie. Iwana Lazarowa, Iwana Lazarowa, okej. Tu Boston, kobieta się zgadza. Daty się zgadzają, tranzyt się zgadza, numer się zgadza. Dobra, zapraszam. Następny. Dzień dobry, witam. Pan z Federacji. Pan tranzytem, ile? Kilka dni, okej. Tu się zgadza. Michelle Weir, Michelle Weir, Shilgenton się zgadza, mężczyzna się zgadza. E, daty się zgadzają, numerki się zgadzają. No to co, no zapraszamy pana. Czemu nie? Następny. Dzień dobry. Drexcore. O, pan Drex. Mam to pa... O. Bardzo dobrze. Dobrze. Czytajcie, szybko dajcie posłańcowi. Arstotzka to wspaniały kraj, gnębiony złą władzą. Wojna uczyniła rząd podejrzliwym i zachłannym. Sami wiecie to najlepiej. Pomóżcie nam oswobodzić kraj z kajdan. No pewnie, no. Co tam? O Boziu. O Boziu. Tu będą te kody. Dobra. Dystrykt Burnton. To się zgadza, to się zgadza, waga się zgadza, wzrost się zgadza. Tu się daty zgadzają. Dobra, mężczyzna paradizna. Sprawujcie się dobrze. Niech żyje Arstotzka. Następny. Dzień dobry.
Pani przyjeżdża, by dołączyć do męża. Dobra, imigrujesz, okej. To się zgadza, to się zgadza. Aleksej Otheim. Aleksej Otheim. Dobra, chyba się wszystko zgadza. No to zapraszam. W sumie nie sprawdziłem, czy miejsce wydania się zgadza, ale chyba się zgadza. No. O, jeden... <laughs> Dobrze zgadłem, że nie sprawdziłem. Fajnie, że się pani przeprowadza, ale pani nie wygląda jak pani. Dawaj palucha. No i to pani, no. No to dobra. Miłego. Amelie Fredheim. Amelie Fredheim, Wedor. Tu się kody zgadzają. Dobra. To chyba zapraszamy, tak? No, zapraszamy. Następny. Dzień dobry, pan z Antegrii. Kogoś odwiedza. Na ile? czternaście dni. Owin Sandoskly. Owin Sandoskly. Okej. Tu jest Glorian, się zgadza. Tu się kodzik zgadza. Mówiłeś dwa tygodnie. No, okej. Mężczyzna. No, powinieneś pan być okej. Sprawujcie się dobrze. Następny. Dzień dobry pani. O, pani z Kolechi do pracy. Na ile? Okej, rok. Renegir... Gir... Grigow... Nie umiem to, nie umiem czytać. Grigorska. Rene, dobra, tu się zgadza, tu się kody zgadzają, tu się data zgadza, tu się data zgadza. Dobra, kobieta zachodniej Grecji, Rene Grigorska się zgadza. Pani w lotnictwie, kurczę. No no co, no sprawujcie się dobrze. Koniec naszego dnia. No. I było pięknie, nie było jakichś żadnych problemów. O, kupimy sobie ulepszenie. I wiecie co? Dzisiaj w sumie możemy im wszystko dać. Czemu by nie? Stać nas. A więc tak, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. No i widzimy się, mam nadzieję, że w kolejnych. No i to cześć!